Cześć. Dzisiaj w Gregor dziesięć B M W M dwa Competition. Samochód przyjechał do mnie ze Śląska. Wykonam dzisiaj w nim Stage jeden, czyli sam program bez żadnych zmian mechanicznych. Właściciel poprosił mnie o, e, optymalne nastawy plus, e, wzmocnienie pop and bangs, które seryjnie są w tym samochodzie, ale tylko na niskich obrotach. Właściciel prosił mnie, żeby troszeczkę wzmocnić te popsy na wyższych partiach obrotów. No i ja się dzisiaj tym zajmę. Zmierzymy sobie serię, ile generuje S pięćdziesiąt pięć B trzydzieści, czyli silnik w tym M dwa. Jest to jednostka, która występuje także w B M W M trzy i M cztery. Znana nam bardzo dobrze. Zobaczymy, ile uzyskamy na serii i co da modyfikacja. Zapraszam. Tak prezentuje się wykres mocy na seryjnym oprogramowaniu, tak jak samochód wjechał na hamownię. Zmierzyłem czterysta dwadzieścia koni i pięćset pięćdziesiąt dwa niutonometry. Jak widzicie, mamy dziesięć koni więcej niż podaje producent. Bardzo fajny wynik, mamy zdrową serię. Przystąpię teraz do programowania sterownika i zobaczymy, co uzyskamy finalnie. Tak wygląda jednostka S pięćdziesiąt pięć B trzydzieści pod maską B M W M dwa Competition. Inżynierowie B M W zaprojektowali układ do ładowania, e, o bardzo krótkiej drodze. Jak widzicie, te dwie rury tutaj wchodzą do wymiennika ciepła, który odbiera podgrzane powietrze przez turbosprężarki, e, i następnie schłodzone powietrze trafia bezpośrednio do kolektora ssącego. Dzięki temu pojemność układu jest bardzo mała. Silnik bardzo chętnie reaguje na wciśnięcie gazu. Praktycznie turbodziura została zlikwidowana. No i za to właśnie fani B M W kochają ten silnik. Energiczny, spontaniczny i niebezpieczny. Tak prezentuje się finalny wynik mocy. pięćset trzydzieści pięć koni i sześćset pięćdziesiąt osiem niutonometrów. Mamy sto dziesięć koni przyrostu i ponad sto niutonometrów momentu. To jest naprawdę niezły wynik. Miejmy pod uwagę, że to jest Stage jeden, bez żadnych zmian mechanicznych. Samochód jest bardzo zdrowy, przez co uzyskaliśmy naprawdę, y, wynik z górnej póły, trzeba powiedzieć.
Oczywiście to, co wspominałem, Pop and Bangs zostały też poprawione i mamy je na sporcie, co jest oczywiście bardzo fajne. Jeśli chcemy jeździć spokojnie, na trybie efficiency, na komforcie mamy ciszę, spokój, a jak chcemy się pobawić na sporcie, mamy strzały. Z Gregor dziesięć wyjeżdża kolejne szybkie B M W, tym razem B M W M dwa Competition. Zapraszam do subowania kanału Gregor dziesięć, piszcie komentarze. Do zobaczenia. Cześć.